Często słyszymy słowa: zgromadziliśmy się przy trumnie konkretnego człowieka. Dziś też zgromadziliśmy się przy trumnie konkretnego człowieka, kapłana. Urodził się w tysiąc dziewięćset czterdziestym siódmym roku, pierwszego stycznia, w miejscowości Szalejów Górny koło Kłodzka. Potem po kilku latach dalsze jego życie upływało w miejscowości Wambierzów i gdy dorósł, gdy skończył swoje podstawowe wykształcenie, poszedł do seminarium. Urodził się z rodziców Stefana i Genowefy. Miał jeszcze troje rodzeństwa: Władysława, Kazimierę, Barbarę. W tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym pierwszym roku przybył do małego seminarium do Mszany Dolnej i tam rozpoczęło się jego spotkanie z Jezusem. W małym seminarium w pięknej miejscowości Mszana Dolna, kto był, to na pewno pamięta i nie będzie się sprzeciwiał temu, co mówię. Tam się rozpoczęła jego wędrówka z Jezusem Chrystusem. Następnie po skończeniu szkoły ósmej klasy, szkoły średniej, bo wtedy się jeszcze w szkoły średnie robiło poza podstawową szkołą, udał się do nowicjatu. Tam w nowicjacie w Pliszczynie przebywał przez piętnaście miesięcy. dziewiątego października sześćdziesiątego trzeciego roku złożył pierwszą profesję. Następnie był wikariuszem od tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego trzeciego roku w Stadnikach. Po skończonych studiach święcenia otrzymał w Krakowie od biskupa Smoleńskiego. Był następnie sekretarzem dobroczyńców od siedemdziesiątego piątego do siedemdziesiątego siódmego roku w Krakowie, następnie wikariuszem w Krakowie, ekonomem w Stadnikach do osiemdziesiątego pierwszego roku, wikariuszem do osiemdziesiątego trzeciego roku we Florynce, wikariuszem w Sosnowcu do osiemdziesiątego piątego, proboszczem w Stopnicy do osiemdziesiątego dziewiątego, proboszczem w Gołębiu do tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego ósmego, przełożonym zakonnym od do dwa tysiące drugiego w Pliszczynie, proboszczem we Florynce do dwa tysiące dziesiątego roku, następnie kapelanem sióstr do dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku w Pacanowie. Zmarł dziewiętnastego czerwca dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku w szpitalu w Staszowie. To tyle danych odnośnie jego samego. Sądzę, że tych danych jest znacznie więcej, ale starałem się w miarę możliwości ograniczyć te dane do minimum. Nadeszła godzina, aby syn, aby syn został uwielbiony, Syn Człowieczy. Musimy sobie uświadomić sytuację, kiedy te słowa Jezusa zostały wypowiedziane. Miała rozpocząć się ostatnia wieczerza i miał dokonać się cud ustanowienia Eucharystii i sakramentu kapłaństwa. Uczniowie szli, myśleli, że to jest zwykła Pascha, jak to się rok po roku dokonywało, a tymczasem ta Pascha miała być zupełnie inna. Ta, która była kiedyś obiecana, do której wędrowali przez pustynię synajską, otrzymując dekalog, a więc sposób postępowania, sposób życia, poszczególne obchody Paschy miały być pamiątką z jednej strony wyjścia z Egiptu na wolność, a z drugiej zapowiedzią tej prawdziwej Paschy i ta nadeszła. Słowa piękne, że nadeszła godzina, aby Syn Boży został uwielbiony. Tylko jest pytanie, w jaki sposób. Dopiero gdy to wszystko się zaczęło, wtedy dopiero wielu ludziom, a szczególnie uczniom, zaczęły się otwierać oczy, bo gdy wieczerza została rozpoczęta i kiedy Jezus ustanowił Najświętszy Sakrament ciała i krwi swojej i kiedy trzeba było go podać, w pewnym momencie padły słowa: jeden z was mnie zdradzi. Myślę, że jakby lunął wiadro wody na nich, tam przy tej ostatniej wieczerzy na pewno znacznie mniejszego wstrząsu by doznali, niżeli te słowa. Zaczęli patrzeć jeden po drugim, czy to ja. Zaczęli sobie robić rachunek sumienia. Jak tu pamiętam, jeden z obecnych tutaj współbraci, który powiedział, że widocznie nie mieli zbyt czystego sumienia wobec Jezusa, dlatego też byli niepewni siebie. A potem, gdy się ta wieczerza skończyła, zobaczyli y, prawdziwe oblicze tego uwielbienia. Syn Boży został uwielbiony w sposób niezwykle tragiczny, tak jak ziarno pszenicy, o którym Jezus mówi, żeby ono było jeszcze bardziej komunikatywne dla nas. My tu w zasadzie w większości pochodzimy ze wsi i kilka miesięcy temu, jesienią, w październiku czy we wrześniu, Rolnik zaorał ziemię, rzucił pszenicę do ziemi, no i ta pszenica urosła tam powiedzmy na te plus minus dziesięć centymetrów, wyglądała ładnie zielono i na nią przyszła zima i niestety zwaliła ją, pozbawiła ją tej zieleni i tego życia. Tak by można było myśleć, kto się na tym nie zna, że ten rolnik, który zasiał tę pszenicę, chyba sobie coś pomylił z tymi porami roku. A tymczasem nic podobnego. Ta pszenica musiała obumrzeć, musiała być ściśnięta mrozem, zimą, musiała po prostu obumrzeć przez te kilka miesięcy zimy. I dopiero gdy się pokazało słońce, nagle z tego martwego ziarna zmartwychwstaje nowe ziarno, zaczyna rosnąć nowy listek, źdźbło, a na nim kłos. Prawie akurat za niedługi czas zaczną się żniwa i w, przy niejednym polu przechodząc widzimy kłosy. Jeśli będzie wiatr i sprzyjająca pogoda, one się po prostu zapylą i będzie ziarno. Przyjdzie czas za niedługo, za miesiąc czy za dwa i trzeba będzie zapuszczać przysłowiowy sierp, żeby zebrać i z jednego ziarenka urosło, jak tam słyszymy nawet i w pieśni, trzydzieści, sześćdziesiąt, a nawet sto ziaren. Tak się to pomnożyło przez tę śmierć ziarna podczas tej zimy i tych wszystkich tortur, które to ziarno spotkały. Ale przecież na tym się wszystko nie kończy, bo to ziarno ładnie stojące, chwiejące się na wietrze, dźwigające obfitość ziarna, zostaje skoszone sierpem, wszystko jedno czy ręcznym, czy mechanicznym, ale w każdym razie, w każdym razie skoszonym i wrzuconym do młocarni, również wszystko jedno jakiej, czy poruszającej się po polu, czy tej będącej w stodole, a potem to ziarno zebrane zabiera rolnik w, w, do wora i zawiezie do, do młyna i tam walce zniszczą, zgniotą to, to ziarno, żeby wydobyć z niego skrobie, żeby ono się obróciło na mąkę i potem będzie z tego dopiero chleb. Ale czy to koniec? Nie, nie, nie koniec. Pani domu zabierze chleb, mąkę i, i, i soli, tam różnego rodzaju innych przypraw i wodę zamiesza i zrobi z tego bochenek i włoży go znów do ognia. Tam będzie do pieca rozpalonego, tam ten, to, to ciasto, które tak wyrastało pod wpływem działania drożdży, zostaje w jakiś sposób zahamowane i przemienione z ciasta zupełnie nie nadającego się do spożycia, bo byśmy byli chorzy, jakbyśmy je spożyli, po kilkunastu, kilkudziesięciu minutach, odpowiednim czasie, dokładnie nie wiem czasu ile, ale w każdym razie ci, którzy pieką chleb, wiedzą, wyciągają z powrotem chleb i on jest pachnący. On przynosi moc. Potem go kroją znowu. To kolejna tortura. Wszystko jedno, czy mechaniczną, mechanicznym nożem, czy ręcznym. Potem resztę robią szczęki, które gryzą nam na papkę. Potem nareszcie w końcu dokończają wszystkiego soki żołądkowe, żeby nareszcie chleb przyniósł siłę. Życie. On daje życie. Widzimy, ta droga od wsiania ziarna, które musi obumrzeć, żeby przyniosło owoc, jest długa do przyniesienia owocu, do przyniesienia, do podtrzymania życia. I teraz wracając do tajemnicy z wieczernika, uświadamiamy sobie, przecież przed chwilą była część Różańca Świętego bolesna, która nam opowiada poszczególnymi tajemnicami, jak to się działo z Jezusem, że On jako ziarno rzucone przez Ojca Niebieskiego na ziemię, zapowiedziane przez proroków, zostaje podobnie poddany torturom różnego rodzaju, nawet jeszcze gorszym, bym powiedział, niżeli ziarno pszenicy. Bo on jako istota żyjąca, przyjmuje, który przyjął od nas naturę, wszystko z wyjątkiem grzechu, czuje, rozumie doskonale i oczywiście odbiera stosunek otoczenia do siebie. A jak popatrzymy na mękę Jezusa od ogrodu oliwnego, a właściwie od wieczerzy ostatniej, bo przecież ta już była pewnego rodzaju jakąś szpilą albo mieczem boleści wbitym w jego serce, doznaje cierpień fizycznych przez biczowanie, przez ukoronowanie cierniem i dźwiganie krzyża, psychicznych, kiedy znęcają się nad nim i odwracają całkowicie jego naukę, nazywając go zwodzicielem, oszustem, współpracującym z diabłem albo nawet i księciem szatanów, że przy pomocy ich wypędza złe duchy na przykład. I aż do samej śmierci. Ale przyjrzyjmy się jemu samemu. On jak to ziarno pszenicy, żadnego protestu, żadnego wygrożenia komukolwiek, ja ci pokażę, tak jak my czasem to robimy. Wszystko odbyło się w milczeniu. Reagował tylko tam, gdzie było dobro.
Tam, gdzie na przykład była jego matka spojrzeniem, tam, gdzie była Weronika, która otarła jego twarz albo mu dała chustę do otarcia, to wszystko jedno. Tam, gdzie były niewiasty płaczące nad jego męką. A tam, gdzie była złość, gdzie była nienawiść do niego skierowana, on właściwie pozostał milczący. Wystarczy, że przywołamy na pamięć proces, czy to u Annasza, czy u Kajfasza, czy nawet u Heroda, który spodziewał się, że Jezus jakieś sztuczki pokaże, a on na tle tego wszystkiego będzie oczywiście imponował otoczeniu. Tymczasem Jezus tam zachował się milcząco. Tam, gdzie było zderzenie zła, nienawiści z Jego miłością, On zachował milczenie. To tak jakby wziąć od tych, którzy zawarli małżeństwo, ale siostry też noszą ślubne obrączki z Panem Jezusem, złote, wziąć tę obrączkę i wpakować w błoto? Czy ona straciła swoją szlachetność? Nic podobnego, wystarczy ją podłożyć pod odpowiedni środek oczyszczający, może woda wystarczy, a czasem nawet będzie potrzebny kwas, jeżeli to brudzące było jakieś specyficzne i mocne. I ona wraca do swojego blasku, wraca do swojego powołania, bo ta obrączka to nie jest tylko kawałeczek, powiedzmy, czegoś okrągłego, witeczka jakaś okrągła na palcu, tylko ona jest znakiem łączności z Jezusem, ona jest znakiem ślubu. Wielkim znakiem, jak papież powiedział, że ma ogromną wartość z tego wszystkiego, co się z nią łączy. I nie pozwala, aby to zło czy ten brud do niej przeniknął, zachowuje swoją szlachetność. I tak Jezus zachowuje swoją szlachetność aż do ostatniego tchnienia. Umiera na krzyżu z przekonaniem ogółu tych otaczających, że właściwie to się wszystko dokonało i wszystko skończone, można oczepać ręce z kurzu i już sprawa z Jezusem, jakimś tam Jezusem nauczycielem obłąkanym z Nazaretu jest skończona, a tymczasem stało się całkiem co innego. On zmartwychwstał. Ale wróćmy, bo przecież mamy tutaj zwłoki księdza Józefa, który, jak tam czytałem nawet i spotykaniem się, ale to ze względu na moje niedoskonałe widzenie, został powołany na podobną drogę, że każdy z nas jest wezwany do tego, by w nim Bóg był uwielbiony.
Kto chce iść za mną, niech się zaprze samego siebie, a tam, gdzie ja jestem, tam będzie i mój sługa. A sługa to ten, który spełnia moje polecenia. I w małżeństwie jest tak samo, i w klasztorze jest tak samo, że ten kocha, kto spełnia polecenia, kto je, kto je nosi w swoim sercu, nie tylko na zewnątrz fizycznie, że je wypełnia, ale wewnątrz jest przekonany, czasem nawet gdy ciało nasze i nasze zmysły sprzeciwiają się temu. Teraz prawie są akurat po klasztorach zmiany personalne i tam się czasem może i może łez wylewać z powodu utraty stanowiska albo z powodu nieosiągnięcia upragnionego stanowiska, czy tym podobne. Jak nam tu potrzeba wiary, że Jezus nas stawia w tym miejscu i w tym momencie, gdzie On chce. A ja wtedy przyniosę owoc, kiedy ja obumrę dla siebie, dla moich prywatnych spraw. I na taką drogę został wezwany ksiądz Józef i idąc z jednego miejsca na drugie, które tak starałem się szybko przeczytać, żeby to długo nie trwało, to czytanie, szedł, lata płynęły z jednego miejsca na drugie. Doszedł do mety, tak jak Chrystus doszedł do mety na krzyżu, aby odebrać nagrodę. I ja, i ty, każdy z nas jesteśmy wezwani, aby Bóg został w nas uwielbiony. A w jaki to sposób możemy uczynić? Zostawił nam Jezus przykład zarówno ten w odniesieniu do ziarna pszenicy, a jeszcze doskonalszy i bardziej wymowny w stosunku do samego siebie. Tylko Jezus był, był i jest skromny, więc nie pokazał palcem, że macie się patrzeć na mnie. Ale nam wyraźny przykład zostawił, jak ma wyglądać nasze życie, aby nasze spotkanie z Jezusem Chrystusem było pełne radości i by, by, byśmy otrzymali nagrodę wieczną.